Witajcie drodzy w ósmym dniu naszej nowenny do Ducha Świętego. Jesteśmy bardzo blisko tej uroczystości, w której razem chcemy wyśpiewać naszą miłość do Ducha Świętego. Przyzywajmy Go nieustająco. Z nawigacji ojca Józefa Kozłowskiego. Duch Święty zna nasze zadania, wie, czego nam potrzeba, zanim Go o to poprosimy. Więc nie ma potrzeby, aby popadać w jakiś irracjonalny lęk przed tym, co będzie. Pozwólmy prowadzić się Duchowi Świętemu. Duchu Święty, bardzo Cię prosimy, prowadź każdego z nas, prowadź każdego dnia. Prosimy Cię też dzisiaj szczególnie za osoby, które doświadczają lęku, obawy, trwogi, jakiegoś trudu, patrząc w przyszłość swojego życia. Duchu Święty, daj każdemu z nas światło nadziei, światło mocy i daj nam też łaskę usłyszeć te słowa Jezusa. Nie bój się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Drodzy, przyzywamy Ducha Świętego. Zapraszam Was jeszcze dzisiaj do modlitwy pieśnią Sekwencja, tą piękną modlitwą Kościoła. Do zobaczenia jutro w ostatnim dniu naszej nowenny.